Narzędzie pióro i modyfikacja ścieżki i węzłów. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. W poprzedniej części pokazałem możliwości, jakie daje utworzenie ścieżki i jej kilka sposobów na jej wykorzystanie. A tutaj no, konkretne sprawy dotyczące utworzenia samego kształtu ścieżki, bo to jest przecież bardzo ważne. Czyli wybiorę sobie pióro, przejdę do drugiego obszaru roboczego i utworzę taki zwykły pięciokąt, niech sobie będzie o tym kształcie. OK. No oczywiście samym narzędziem tutaj pióro nie mogę nic zmodyfikować. Muszę wybrać któreś z tych narzędzi, które jest pod spodem, czyli dodawanie punktów kontrolnych, usuwanie i konwertowanie punktów. To jest bardzo ważne. Wybieram to narzędzie właśnie. Kliknę sobie na ścieżkę. Pojawiają się wszystkie węzły, które zostały utworzone. Powiedzmy, że chcę zmodyfikować tą część mojego obiektu tutaj, aby była, no ta linia była takim łukiem. Nie dwie równe, mniej więcej równe i proste linie, a jeden taki długi łuk łączący te dwa punkty. Wobec tego klikam sobie na ten węzeł. No nic się nie dzieje, prawda? Tyle, że on stał się nie takim kwadracikiem pustym w środku, a czarnym, czyli jest aktywny w tym, w tym momencie. No więc dobrze, trzeba kliknąć, przytrzymać klawisz myszki i przesunąć myszkę. Pojawiają się tego typu ramiona. Tutaj wyciągam je źle, wobec tego mogę je obrócić. One działają w promieniu trzysta sześćdziesiąt stopni. Proszę bardzo. Mogę dowolnie te dwie linie modyfikować. Na początek oczywiście dzieje się to w ten sposób, że te ramiona działają równomiernie. Jeżeli wyciągam jedno, no to o tą samą odległość rozciąga się drugie. Jeżeli obracam jedno, no to drugie też się obraca dokładnie tak jak to pierwsze, tak aby te ramiona były w jednej linii, jak widać, w jednej osi. No więc dobrze, troszeczkę powiedzmy zmodyfikuję ten kształt w ten sposób na początek. Teraz ten węzeł no nie jest tak dokładnie na środku, prawda, między tymi dwoma liniami, tymi dwoma węzłami tutaj. Wobec tego mogę go chwycić w tym momencie i co się dzieje? A no tak, jeżeli kliknąłem, to on wraca do swojego punktu jakby bazowego. No więc dobrze. Wycofam tę operację. Teraz, żeby przesunąć węzeł, muszę wcisnąć klawisz kontrol. Wciskam go i mogę w dowolny sposób i w dowolne miejsce przesuwać ten węzeł. Prawda? No, ustawię go mniej więcej na środku, tak na oko. Nie będę tutaj się bawił w jakieś dokładności. Ok. Teraz, jeżeli chwycę za ramię, po przesunięciu tego węzła, Lub inaczej, jeżeli pierwszy raz kliknę na węzeł, wyciągnę ramiona i je zmodyfikuję, to one działają równo, oba. Natomiast kiedy puszczę klawisz myszki i chwycę po raz kolejny za ramię, to one działają już niezależnie. Proszę bardzo, jedno ramię całkowicie w dowolny sposób możemy zmierzyć jego położenie. No oczywiście ja tu mówię o ramionach, ale o to chodzi o zmianę kształtu tej linii. Od tego węzła, w tym przypadku oczywiście w dół to ramię jest odpowiedzialne za kształt linii od tego węzła do tego węzła tutaj na dole. Natomiast to ramię u góry jest odpowiedzialne za kształt tej linii u góry. No więc chwycę sobie jeszcze raz i zmodyfikuję powiedzmy takim, takim większym łukiem troszeczkę, tak? I to samo mogę zrobić teraz z tym ramieniem. Mogę je obrócić, mogę zrobić tego typu kształt. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby dwa ramiona funkcjonowały całkowicie niezależnie. Prawda? Kliknę poza obszarem ścieżki i węzły znikają. Całkowicie, jak widać, w dowolny sposób możemy modyfikować nasze ścieżki, a co za tym idzie, możemy tworzyć całkowicie dowolny kształt. Kolejny tutaj z opcji to jest dodawanie punktów kontrolnych. Tutaj troszeczkę inaczej to działa. Dodam punkt, punkt kontrolny powiedzmy w tym miejscu i tu będę chciał wykonać do środka też takie jakby wcięcie. Czyli klikam na ścieżce, został dodany punkt kontrolny, prawda? Mogę go od razu tym samym narzędziem, dodaj punkt, punkt kontrolny, dodawanie punktów kontrolnych, mogę chwycić ten węzeł i go od razu przesunąć do środka. Robię to. No dobrze. Teraz chciałbym oczywiście taki łuk odpowiedni tutaj utworzyć. Czyli chwytam. No tak, ale działają, znowu ramiona działają podobnie jak przy tamtym narzędziu konwertowanie punktów, działają razem. I tutaj troszeczkę inaczej to wygląda. No właśnie być może dlatego to narzędzie jest dość trudne w obsłudze, bo każda z jego opcji posługuje się pewnymi innymi cechami, posiada inne cechy. Czyli gdybym chciał tutaj zmodyfikować to ramię na przykład, no to wciskam Alt. Klawisz Alt i mogę zmodyfikować to ramię, prawda? Powiedzmy, że w ten sposób to zrobię. Mam Alt wciśnięty i chcę zmodyfikować drugie ramię. No niestety, one działają w tym przypadku razem. Puszczę Alt, w tym momencie mogę dopiero modyfikować drugie ramię. No powiedzmy, że w ten sposób, całkowicie przykładowo. Może tutaj wyciągnę to bardziej, żeby to było, o, taka prosta linia, ok. Kliknę poza obszarem ścieżki, znikają węzły. Prawda? Narzędzie też bardzo dobre, bo możemy dodawać pewne punkty, które pozwolą nam utworzenie nam bardzo złożonych kształtów. No i oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie. Tu może jeszcze przypomnę, że troszeczkę inaczej funkcjonuje to narzędzie, ten dodatek, prawda? To dodawanie.
Ja osobiście polecam tworzenie, może za chwileczkę. Omówię ostatnie i podam prosty przykład. Usuwanie punktów kontrolnych. No, kliknę sobie na ścieżkę, aby pojawiły się węzły. Ten dodałem, prawda? Czyli mogę go teraz bez problemu usunąć. Jak widać, najechałem kursorem na węzeł, pojawił się taki znaczek minus, czyli odejmij, klikam, węzeł znika. To samo z tym na przykład. No niech to będzie ten węzeł, który już był wcześniej utworzony, też można go usunąć. Klikam i jest linia prosta, która łączy dwa pozostałe węzły, które były obok. To jest bardzo proste narzędzie, tu nie ma specjalnych komplikacji, po prostu usuwamy węzły, których nie chcemy. No dobrze, usunę ścieżkę. Biorę narzędzie pióro. No dobrze, to co mówiłem wcześniej, żeby specjalnie nie komplikować sobie, nie wiem, jakby pracy z tym narzędziem, ono i tak jest dosyć trudne. Ja polecam bardzo prostą metodę. Tworzymy coś przy pomocy pióra lub jeżeli ktoś oczywiście chce, to pióro dowolne, to co wcześniej mówiłem. A dodawanie punktów kontrolnych i usuwanie traktujemy tylko tak, jak mówi ich nazwa, czyli albo tylko dodajemy punkty kontrolne, albo tylko usuwamy punkty kontrolne. W przypadku usuwania, no to oczywiście to narzędzie tylko i wyłącznie tak funkcjonuje. Prosty przykład. Sobie, wybiorę sobie oczywiście tutaj pióro i utworzę, narysuję, jak utworzyć serce. To bardzo prosty przykład jest oczywiście. Kształt symetryczny jak najbardziej, chociaż niekoniecznie nie zawsze musi być, no ale w tym przypadku niech to będzie symetryczny kształt. Czyli stawiam sobie jeden węzeł tutaj, wciskam klawisz Shift, prawda? Pionowo w dół przesuwa się moja linia. Stawiam go tutaj. Wciskam Enter, aby zakończyć tworzenie ścieżki. No, jedna linia, prawda? To nie, to nie jest serce. No ale właśnie. Klikam na ścieżki, żeby ona była widoczna. Teraz dodam węzeł i tylko i wyłącznie nie będę używał opcji, które wcześniej pokazałem. To jest prostsze, mi się wydaje. W tym miejscu mniej więcej. Ok, nic więcej. Przechodzę znowu do konwertowania punktów. Teraz wcisnę sobie klawisz Ctrl, chwycę ten punkt, który utworzyłem i przesunę go w odpowiednie miejsce. No powiedzmy tutaj. Trzymam Ctrl, zmodyfikuję tą linię serca, połówki serca oczywiście. Tą linię, może troszeczkę jeszcze przesunę ten węzeł. Ok. Teraz jedną linię troszeczkę zmodyfikuję. O, tak. I tak, ok. Enter znowu, zatwierdzam, znowu podświetlę sobie ścieżkę. Dobrze, teraz prosta sprawa. Wybiorę sobie kolor. No jak serce, to niech to będzie oczywiście czerwony kolor, prawda? Prawy klawisz, wypełnij ścieżkę. I tu mimo tego, że ona nie jest zamknięta, ona zostanie wypełniona w ten sposób, że te ostatnie jakby niezamknięte węzły zostaną w linii prostej połączone. Oczywiście nie faktycznie ścieżką, a wypełnieniem tylko. Czyli kolor pierwszego planu, czerwony, klikam bez wtapiania żadnego, OK.
Właśnie w ten sposób, prawda? Zrobiłem to źle, przepraszam. kontrol Z, wycofam operację. Oczywiście przechodzę na warstwy i zrobię to na nowej warstwie. To jest istotne. No i teraz ścieżki, prawy klawisz, wypełnij ścieżkę. OK. I ścieżkę mogę usunąć. Usuń ścieżkę. Przechodzę do warstw. Mam warstwę z połówką serca. Prawy klawisz, powiel warstwę, OK. Może być na tej u góry. Edycja, przekształć, odbicie w poziomie. No i tu użyję klawisza Shift i prawa strzałka klawiatury. Oczywiście trzeba tutaj przesunięcie zaznaczyć. I wiem, że dokładnie poziomo zostanie przesunięte to serce. Kwestia tylko jego ustawienia, aby nie było o właśnie żadnej szczeliny i żeby ładnie dochodziło do tej drugiej połówki. Prawy klawisz, scal w dół i proszę bardzo. Jedno serce. Oczywiście troszeczkę takie pękate mi wyszło, wobec tego edycja, przekształć, skala. Ja troszeczkę o, wyciągnę do góry. Enter, zatwierdzam. Bardziej kształtne. Jak widać, bardzo prosty sposób i nie było specjalnych komplikacji, prawda? Z edycją węzłów, z, z zapamiętywaniem, że teraz trzeba wcisnąć Alt, a teraz Ctrl i tak dalej, i tak dalej. Prosty sposób na utworzenie dość złożonego kształtu, a przy okazji jest on bardzo symetryczny. Dokładnie te dwie połówki są równe.